Siemanko, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale, tym razem troszeczkę późną porą, ale każda pora jest dobra na nowy film na YouTubie. Także dzisiaj podsumuję sobie moje ostatnie zmagania w FUT Champions, em, które były dosyć owocne, aczkolwiek, aczkolwiek jakiś zawsze tam niedosyt pozostał, także zapraszam. To będzie taka relacja, taki skrót, także mam nadzieję, że będzie Wam się miło oglądało te spotkania. I jeśli Wam się spodoba ten filmik, zostawcie łapkę w górę, e, polubcie to wideo i zapraszam do oglądania. Więc tak, jeśli chodzi o całą otoczkę tego, jak to wyglądało w ten weekend, to ponieważ ja pojechałem na wyjazd do Torunia w czwartek wieczorem i wróciłem do domu tak naprawdę w sobotę o dwudziestej drugiej, to no nie miałem zbyt dużo czasu na rozegranie tych wszystkich meczów, więc zaczęliśmy streama o dwudziestej drugiej. No i początkowo, powiem szczerze, wyglądało to bardzo, bardzo obiecująco. Przede wszystkim zacząłem grę nowym składem z Mertensem Team of the Group Stage na skrzydle, do tego z Boatengiem na środku obrony i Diekmeierem na prawej obronie. Także to były takie wzmocnienia w stosunku do, do mojego poprzedniego składu. No i jak widzicie tutaj w tym pierwszym spotkaniu e, Mertens zaprezentował się z jak najlepszej strony. E, Funkcjonował on bardzo dobrze na tym skrzydle lewym i mimo że dałem mu wytyczne na początku zbiegaj na skrzydło, wbiegaj za plecy obrońców, to któryś z widzów na streamie zaproponował mi, żebym zmienił go na zbiegaj do środka tą wytyczną. To nie zafunkcjonowało, to od razu wam mówię, taki skrzydłowy jak Mertens, czyli ktoś, kto ma dużo, bardzo dużo tempa, ma, jest, jest, jest niski, jest zwinny, on musi trzymać się tej linii bocznej, on musi trzymać się tego skrzydła, no i wtedy to funkcjonuje, tak? E, okej. Tutaj mieliśmy bardzo ciekawe spotkanie już podczas właściwie czwartego meczu z rzędu, gdzie straciliśmy bramkę w dogrywce w sto siedemnastej minucie bodajże, tak? Aczkolwiek udało nam się wyrównać w sto dwudziestej minucie za sprawą takiej małej tutaj przebitki. Bodajże tutaj Nainggolan strzela na dwa do dwóch. No troszeczkę kuriozalna sytuacja. Aczkolwiek całe szczęście, całe szczęście, że tak się wtedy stało. No i rzuty karne rozstrzygnęły zwycięzcę tego spotkania. Ja, jeśli chodzi o rzuty karne, to nie jestem specjalistą i jest jeszcze wiele, jeśli tutaj pola do nauczenia się dla mnie. Aczkolwiek te rzuty karne szczęśliwie udało mi się wygrać, bo, bo miałem strzałkę do pomocy przy strzelaniu, więc no to, to sporo ułatwia. No i też, tak jak widzicie, troszeczkę przewidziałem zamiary przeciwnika, więc bilans cztery do zera i, i cały czas jakby ten, to marzenie o czterdziestu zwycięstwach z rzędu było całkiem realne, tak? E, tutaj już spotkań, już troszeczkę spotkań e, pominąłem, ponieważ e, albo przeciwnicy, albo przeciwnicy opuszczali, opuszczali mecze, albo wygrywałem dosyć wysoko i nie było one zbyt ciekawe. No tutaj teraz taki mecz, w którym e, przegrywamy dwa do zera.
Udaje nam się strzelać bramkę kontaktową. Po chwili w osiemdziesiątej minucie Dybala zagrywa do Alexa Sandro i Alex Sandro z lewej nogi, no bardzo fajnie tutaj uderza. W dogrywce Immobile, cóż to był za strzał, znakomity. Znakomity strzał w samo okno i trzy dwa i sto dwudziesta minuta. Po co ja tutaj go sfaulowałem? Po co ja go tutaj sfaulowałem? Mogłem spokojnie przeczekać, natomiast już stwierdziłem, a dobra, wiadomo, ślizgiem i zakończymy ten mecz. Gościu zagrał na krótko do Aubameyanga, a Aubameyang z prawej nogi w samo okno. Po prostu tym razem kusiłem los i niestety ten los mi nie sprzyjał. Zobaczcie, co opuszczał Buffon tym razem. No to nie były normalne puszczone karne przez niego. Mógł obronić co najmniej jeden więcej karny, no, niż, niż, niż to, co się tutaj zdarzyło. No ale cóż, pierwsza porażka nam się przydarzyła, niestety. I powiem szczerze, że troszeczkę mnie to podłamało, no ale stwierdziłem, że jedna porażka to nie jest nic wielkiego na szczęście, to jest nic wielkiego na szczęście i cały czas można osiągnąć bardzo, bardzo fajny wynik. Tutaj po tamtym meczu udało mi się wygrać dwa spotkania z rzędu, mieliśmy bilans czternaście jeden. No i kolejne spotkanie, w którym przeciwnik strzela bramkę na jeden do zera. Ja mam dwie <laughs> dobre, naprawdę bardzo dobre okazje. No ale niestety pójdzie kontra i przegrywamy dwa zero. Tutaj znakomity rajd Robbena, powiem szczerze, i ta bramka no niezwykle mi się podobała. No ale kolejne sytuacje niestety marnujemy, troszeczkę też zabrakło tutaj wykończenia z mojej strony. No nie powiem, że akurat nie chodzi o to, że FIFA przeszkodziła mi jakoś zbytnio, natomiast no zabrakło tego szlifu, tego, tego post-, tej postawienia kropki na D, a przeciwnik w dziewięćdziesiątej minucie tą kropkę na D stawia, bo mój bramkarz już wyszedł w pole karne podczas rzutu rożnego, a bramka została moja niestety niestrzeżona i przegrywamy trzy do jednego, mimo że przeciwnik miał tylko trzy oddane, oddane strzały. Dobra, dwadzieścia meczów zagraliśmy sobie już, to była godzina jakoś czwarta nad ranem, niedziela. No i tutaj bardzo fajna sytuacja, ponieważ yy, zauważcie, że Dybala tą piłkę przez przypadek zagrał yy, yy, do przodu yy, podaniem, a yy, udało mi się ją jeszcze potem zgarnąć, bo przeciwnik tego nie ogarnął. No i wygrywamy ostatni mecz przed pójściem spać, tak naprawdę o piątej nad ranem. Zakończyliśmy sobotę z bilansem osiemnaście do trzech. osiemnaście do trzech. Także not bad, no ale mogło być lepiej. Niedzielę, czyli stream o dwudziestej drugiej, zaczęliśmy też znakomicie. Pierwsze pięć spotkań wygraliśmy pod rząd i, i wyglądało to bardzo dobrze. Tutaj proszę zobaczcie, że naprawdę forma, forma mi dopisywała w ten niedzielny wieczór. Właściwie to już była poniedziałkowa noc, tak, bo zagrałem raptem kilka meczów i już była północ. Tutaj no ładnie rozklepuje przeciwnika, tak lepa naprawdę, powiem szczerze, na najwyższym fifowym poziomie światowym.
Gdybym tylko takie klepy mi się udawało robić w każdym meczu, to powiem, obawiam się, że mocnego by się na mnie nie znalazło, no ale niestety nie zawsze można grać tak perfekcyjnie. No pięć zero, tutaj sześć zero, jeszcze Dybala podsumowuje mm, demolkę przeciwnika i czułem się mocny. Czułem się mocny, stwierdziłem, że jest możliwe zrobienie trzydzieści siedem do trzech, co dałoby, wtedy myślałem, że dałoby to top sto, więc to był taki cel. Nie przegrać żadnego meczu w niedzielę. E, doszliśmy do bilansu trzydzieści jeden do trzech. No i co? Tutaj pokazuję Wam, a, znakomitą akcję Mertensa, gdzie Dybala podaje do niego, Mertens tutaj schodzi do środka, no jest ta jego zwinność, tak naprawdę nie trzeba robić wielkiego zwodu, wystarczy mijać przeciwnika tutaj lewo, prawo i, i rotacyjnie on tutaj jest w stanie rywali minąć. Więc strzela na jeden do zera, tutaj wywalczył rzut karny i Dybala podwyższa na dwa do zera. Tutaj jeszcze Dybala podaje do Vidala, Vidal sam na sam, to jest jeszcze cały czas pierwsza połowa, Vidal strzela na trzy do zera i przeciwnik tej presji nie wytrzymuje. Chłopak się już rozłącza i dużo takich meczów zdarzyło mi się w tą niedzielę, także niedziela wieczór to jest ciekawy okres, jeśli chodzi o granie FUT Champions, bo przegrywając spotkania, jeśli przeciwnik przegra spotkania, to raczej już się rozłącza. Kolejne spotkanie niestety przegrałem, jak widzieliście tam statystyki były dosyć wyrównane, także to była zasłużona porażka, to muszę przyznać. Tutaj przy bilansie trzydzieści dwa na cztery. Kolejna ładna akcja z mojej strony. Potem Mertens podwyższa na dwa do zera. Kolejne zagranie do Dybali, Dybala trzy do zera, także mimo tamtej porażki podnieśliśmy się i w kolejnym meczu zdemolowaliśmy przeciwnika cztery do zera. Dokładnie, mieliśmy bilans trzydzieści trzy na cztery. Potem udało mi się wbić Elite jeden, więc mieliśmy już, mieliśmy już trzydzieści cztery na cztery. No i tutaj niezły skład przeciwnika. Ostatnie dwa mecze nam zostały do rozegrania i naprawdę no, było się czego obawiać. Zresztą Martial strzela na jeden do zera i przegrywamy to spotkanie na ten moment. Na szczęście Robben wyrównuje w siedemdziesiątej minucie i niestety tutaj doszło do dogrywki, więc dogrywka miała rozstrzygnąć zwycięzcę. No, jeśli traci się taką bramkę w dogrywce, to troszeczkę podłamuje to morale, zwłaszcza że przeciwnik, zobaczcie, gra perfidnie na czas, co no nie jest zbytnio zagraniem fair play, ja tak przynajmniej uważam, aczkolwiek wszystkie chwyty są dozwolone. Na szczęście w drugiej połowie dogrywki Chiellini, który został już desygnowany do gry w ataku, wyrównuje stan meczu. Po chwili Ben Arfa tutaj dobrze odnajduje Perottiego podaniem w polu karnym i strzelamy na trzy do dwóch, co dało nam trzydzieste piąte zwycięstwo w ten weekend. Czyli poprawiłem swój bilans z poprzedniego weekendu. No i cóż, ostatni mecz niestety przegrałem po rzutach karnych, ale to muszę przyznać, że jestem zadowolony z tego bilansu.
Zwłaszcza, że tak jak mówię, ja rozgrywam swoje mecze na live streamie, a dużo prosów, powiedzmy, którzy mm, no mają te rezultaty około czterdziestu zwycięstw, tak, trzydziestu dziewięciu. Ten, tych meczy nie grałem na live streamie, co powoduje, że poziom koncentracji jest troszeczkę wyższy. Tak mi się wydaje, że chyba troszeczkę łatwiej zdobyć te zwycięstwa. Oni potem na przykład filmy montują na YouTube'a po prostu z zarejestrowanego materiału. No ale ja uważam, że fajnie, że mogę Wam pokazać to, jak, jak idzie mi po prostu rywalizacja na tym najwyższym poziomie. Także dzięki, że oglądaliście ten materiał. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Na razie.